Myśleliśmy, że mamy obcykane włoskie miejscówki w Kato, ale do Solo Pastificio e Cucina jakoś wcześniej nie trafiliśmy. A szkoda, bo to przyjemne miejsce na Starym Dworcu z uczciwą, domową włoską kuchnią. Z menu tygodnia wzięliśmy tagliatelle ze szparagami, kremem truflowym, żółtkiem i pecorino. Tu podmieniliśmy ze spaghetti. Klasyka, która dobrze gra, zwłaszcza jeśli lubi się trufle. Do tego ragu della nonna, mięsny pomidorowy bez udziwnień. Wszystko smaczne, porządne i bez nadęcia. Na deser półpłynne tiramisu, kremowe, lekkie, takie jak lubimy, choć trochę brakowało nam likieru amaretto, którego w składzie chyba nie było, ale i tak zniknęło szybko. Do tego kieliszek czerwonego wina z Sardynii. Całość wyszła na sto dwadzieścia osiem złotych, bo dzięki aplikacji Viceversa zapłaciliśmy o dwadzieścia procent mniej, a to zawsze miły bonus. Solo to miejsce, do którego wraca się na spokojny, dobry obiad lub kolację z włoskim winem, bez zadęcia, przesady, ale z dobrym smakiem. A jeśli jeszcze nie znasz apki Viceversa, to daje ona zniżki w partnerskich lokalach, bez logowania, potwierdzania tożsamości i tak dalej. Po prostu uruchamiasz, wyszukujesz miejscówkę i jesz za mniej. Przetestowaliśmy już w kilku miejscach i naprawdę działa. Polecamy, szczegóły w opisie. Smacznego!